Nowy sposób na jajka na śniadanie. Moja rodzina prosi o takie co weekend. Zacznij od starcia trzech średnich ziemniaków. Zrób to na większych oczkach. Następnie do takich ziemniaków dodaj pokrojoną szynkę. Wymieszaj te dwa składniki starannie. Do takiej mieszanki dodaj pieprz i sól, po czym wbij jedno jajko. Dodaj także 30 gram mąki. Masa nabierze lepszej konsystencji. Po raz kolejny starannie wymieszaj, następnie rozpuść na patelni masło. W tym czasie z powstałej masy zrób kulę, w której wykonaj również wgłębienie. Niech przypomina gniazdo. Do wgłębień wlej jajka. Smaż je na średnim ogniu przez około 10 minut. Najlepiej pod przykryciem. Odwróć je i smaż przez kolejne 5 minut na złoty kolor. Po tym czasie zdejmij je z patelni. Podawaj je z ulubionymi warzywami. Gwarantuję, że będziesz chciał jej jeść codziennie. Śniadaniowe kubeczki z ulubionymi dodatkami. Robiłam je już kilkakrotnie, za każdym razem się udają. Weź ciasto francuskie, włóż je na blachę, po czym przyciśnij je drugą taką samą blachą, dzięki czemu stworzysz idealne wgłębienia na kształt kubeczków. Teraz weź jajka. Do każdego kubeczka wbij po jednym jajku. Jajka są głównym składnikiem tego dania. Do śniadaniowych kubeczków wsyp również szczypiorek. Następnie do jajka dodaj wcześniej podpieczony bekon. Przypraw każdy z nich ulubionymi przyprawami. Weź nóż i wytnij kwadraty, oddzielając od siebie kubeczki. Teraz musisz je skleić. Wystarczy, że weźmiesz każdy z czterech rogów ciasta i skleisz je ze sobą, tworząc przy tym pełne ulubionych dodatków kubeczki. Rozgrzej piekarnik, po czym wstaw je do piekarnika na około 15 minut, aż ciasto urośnie i zacznie nabierać koloru. Chrupiące ciasto i delikatne nadzienie sprawiają, że chwile z przekąską to prawdziwa przyjemność. Mała rzecz, a cieszy. Gwarantuję, że będziesz je chciał jeść codziennie. Tostowe pierożki z patelni robię w każdy weekend. Nikt nie potrafi się im oprzeć. Zacznij od przygotowania bazy przyszłych pierożków. W tym celu z każdej kromki chleba tostowego usuń skórkę przy użyciu foremki. Wytnij okrąg, po czym każdy taki element dodatkowo rozwałkować na cienki placek. Następnie nałóż na chleb porcję sosu pomidorowego. Po czym dodaję też starty ser. Po wypełnieniu każdego krążka składam go na pół, tak jak robi się to w przypadku zwykłych pierogów. Sklejam go widelcem dla lepszego efektu. To oczywiście nie koniec pracy, bo pierożki muszą jeszcze trafić do panierki. W tym celu weź miskę i dodaj do niej jedno jajko i mleko. Starannie wymieszaj. Przygotuj także płatki kukurydziane. Wsyp je do miski i rozgnieć. Weź pierożka i najpierw obtocz go w roztrzepanych jajku z mlekiem, po czym obtocz z każdej strony w rozgniecionych płatkach.
Na koniec smaż pierożki w panierce na dobrze rozgrzanej i natłuszczonej patelni z każdej strony po kilka minut. Gotowe pierożki serwuj na ciepło z dodatkiem ulubionego sosu lub dipu. W takiej formie możesz wykorzystać je jako ciekawą przekąskę lub jeść przede wszystkim na śniadanie. Połącz mleko z octem. Lepszego sposobu nie znajdziesz. Lista składników nie jest długa, a przygotowanie jest również bajecznie proste, choć wymaga od nas nieco cierpliwości. Weź dość spory garnek, a następnie wlej do niego 1,5 litra mleka. Gotuj mleko do momentu, aż zacznie się pojawiać piana. Wtedy wlej ocet jabłkowy lub sok z cytryny. Ja używam octu jabłkowego, dokładnie 3 łyżki. Mieszaj i gotuj płyn przez kolejne 5 minut, po czym zdejmij garnek z palnika. Powstałe grudki sera przenieś na sitko zawieszone nad miską i usuń nadmiar płynu, delikatnie dociskając ser. Następnie przełóż ser do gazy lub innej naturalnej tkaniny. Odsącz z nadmiaru płynu. Włóż go do lodówki, żeby się schłodził. Zimny jest o wiele smaczniejszy. Domowy ser biały to wyjątkowy dodatek do kanapek. Warto przygotować go na ważne rodzinne śniadanie, ale też na posiłek w ciągu zwykłego tygodnia. Tak przygotowanej cukinii jeszcze nie jadłeś. Jest przepyszna i bardzo soczysta. Na początek weź 2 świeże cukinie i dokładnie je umyj, po czym osusz. Za pomocą widelca utwórz dekoracyjne linie na cukinii. Naciskaj widelec na skórkę i przeciągaj go w dół, dodając artystyczny akcent do potrawy. Pokrój i ułóż je starannie na desce do krojenia. Następnie obficie dopraw je solą i pieprzem z obu stron. W średniej misce rozbij 3 jajka i delikatnie je ubij. Po czym dodaj szczyptę soli, pieprzu papryki i bazylii. Dodaj także 3 łyżki mąki ziemniaczanej i 4 łyżki kwaśnej śmietany. Energicznie ubijaj, aż powstanie gładkie i kremowe ciasto. Rozgrzej piekarnik do 180 stopni Celsjusza. Przygotuj blachę do pieczenia wyłożoną papierem do pieczenia. Zanurz każdy plaster cukinii najpierw w mące, a następnie w cieście jajecznym i umieść je na blasze do pieczenia. Piecz plastry w piekarniku przez 20 minut, aż staną się złociste i chrupiące. W międzyczasie wybierz dojrzałego pomidora i pokrój go w kostkę. Umieść pomidora w misce. Po upływie wstępnego czasu pieczenia wyjmij blachę z piekarnika i ułóż na każdym plasterku cukinii pokrojone pomidory, a następnie ulubiony rozdrobniony ser. Ponownie włóż blachę do piekarnika na dodatkowe 10 minut, tak aby ser się roztopił, a smaki pięknie się połączyły. Po wyjęciu cukinia jest już gotowa. Jest przepyszna, a dodatki, które jej towarzyszą, wzmacniają jej smak. Sprawdzi się jako danie główne, ale także jako przekąska.
Tajny składnik popularnej surówki. Dzięki niemu surówka jest lepsza niż w restauracji. Weź pół główki kapusty, pokrój ją bardzo drobno w paseczki, przesyp pokrojoną kapustę do miski, następnie obraną i umytą marchewkę zetrzyj na tarce, po chwili zetrzyj również jedno duże jabłko. Takie starte warzywa dodaj do miski z kapustą. Teraz wyciśnij sok z połowy cytryny. Całość dopraw solą oraz pieprzem. Dodaj majonez i dokładnie wymieszaj. Teraz czas na tajny składnik surówki. To kalarepka. Nie zdziw się, dzięki temu warzywu poprawisz smak tej surówki. Jedną kalarepę obierz. Po czym zetrzyj na dużych oczkach tarki. Dodaj ją od razu do miski w prawie gotową surówką. Wymieszaj starannie do połączenia składników. Przełóż ją do innej miski. Surówka gotowa. Podawaj do smacznych domowych obiadów i patrz, jak szybko znika z talerzy. Mizeria na zimę to jeden z wielu sposobów na to, by zamknąć w słoikach ogórki gruntowe wtedy, gdy są najlepsze, najzdrowsze i najtańsze. Na 1,5 kilograma małych i średniej wielkości ogórków gruntowych użyłam 3 słoiki o pojemności około 500 ml każdy. Na początku umyj ogórki, następnie każdego ogórka obierz ze skórki. Kiedy już to zrobisz, pokrój je w plasterki. Przełóż je do szklanego naczynia. Pokrój koperek. Jest on idealnym dodatkiem do mizerii. Dodaj go do ogórków. Następnie zasyp je jedną łyżką soli oraz jedną łyżką cukru. Odstaw je na godzinę. Po tym czasie przełóż ogórki do słoików. Wodę, która powstała, nie wyrzucaj, tylko wlej do słoików z ogórkami. Nie musisz wypełnić ich po brzegi, ponieważ ogórki mogą cały czas puszczać wodę. Następnie zakręć ogórki. Aby można było odstawić słoiki z mizerią do piwniczki, należy je jeszcze poddać krótkiej pasteryzacji. Na dnie szerokiego garnka umieść ściereczkę bawełnianą lub nową pieluchę tetrową. Słoiki ułóż jeden obok drugiego, ale tak, by nie stykały się ze sobą. Wlej wodę do maksymalnie do ponad połowy wysokości słoików. Ustaw średnią moc palnika i doprowadź wodę do wrzenia. Zmniejsz moc do małej i pasteryzuj tak słoiki przez około 10 minut. Słoiki przechowuj w chłodnym i ciemnym pomieszczeniu. Dzięki takim ogórkom będziesz mieć pyszną mizerię przez cały rok.